Siema, siema widzowie, jak pamiętacie, w tamtym odcinku zaczęliśmy serię na P K D, czyli gramy na serwerze moim i mojego kolegi. Super, teraz ulepszamy sobie seta, jak już mamy wersję jeden osiemnaście, bo chyba każdy pamięta tamten problem. To dzisiaj będziemy właśnie zaczynali, więc usiądźcie sobie wygodnie i zaczynamy. Najpierw ja bym wziął jakiś crafting. Gdzie tu jest jakiś crafting? Co z moim Optifine'em? Aha, on jest pod Z jak zawsze. Mm, widzowie, nie ma craftingu. Miecz Boga. Mhm. Za dwa staki wataszki. Naprawdę giga czod. Ten mieczyk. A ja nie mogę znaleźć craft. Tu, tu jest crafting, tu jest crafting. Okej. Mm, zróbmy tak. Bloki M. No i super. Teraz przerabianko. Mhm. Dobra, mamy. A jak zdobyć gigamonetę? Bo... O, okej. Nieważne, cofnijmy to. Mm, dobra, gigamoneta. Talizmany. No i jesteśmy. Teraz musimy ulepszyć naszą baniutkę. Mm. Mhm. Będziemy mieli wszystko prawie Feniksa, tak? Tak. Więc ja zaraz wracam. Dobra, wróciłem. Mamy trzy na skórka Feniksa, ale nie mam jak se dać opa. Tak se pomyślałem, że już nie, nie mogę se nigdy już dać opa. Więc super. Yy, war... No, nie, chyba okej. Nieważne. Dobra. Kopu, kopu.
Kopiemy, kopiemy, widzowie, żeby... Bo jak zdobędziemy cały set Feniksa, to ulepszamy i jupu jupu będzie, że zdobędziemy cały set. Yy, cały set jaki? Hmm. Chodzi mi o cały set YOLO, czyli najlepszy, jaki istnieje na tym serwerze. Jak widać, jest root, ale ja jestem również rootem, tylko na razie sobie go zabrałem, żeby, wiecie, żeby sobie po prostu pograć jak normalny gracz. Elitry nie trzeba ulepszać. To możemy sobie zostawić. Ojeju, głodny jestem. Pamiętajcie, że zawsze w każdym odcinku robimy na coś konkurs. Więc dzisiaj konkurs na, do, jeśli dołączymy na P K D, uda nam się dołączyć i odbierzemy darmowy kluczyk z Discorda. Ale to zrobimy w kolejnym części, ponieważ już teraz mamy naprawdę dużą ilość. Dobra widzowie, tyle nam starczy. Ja bym poszedł na spawna. Właśnie coś tu kupił, bo jak widać mamy dużo, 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 bardzo dużo, bardzo, bardzo, bardzo dużo. Aż czternaście. Nie, w przydatnych się tego... O, tu się już wymieniało. Itemy Herosa. I znowu popełniłem ten sam błąd? Nie gadaj. Muszę najpierw hełm koksa zrobić. Okej. Czy jak teraz bym tak zrobił? A teraz bym tak... No, nie starczyłoby mi. Mhm. Okej. No to... A. Nie ma daily, okej. Nieważne, jeszcze nie dodałem. Dobra, free room, okej. Kopu, kopu.
Wszystkich serdecznie zapraszam na P K O D. Dzieje się naprawdę dużo rzeczy. Konkursy na rangi, można mnie spotkać i ze mną nawet zagrać. Mm, oczywiście ba-, przez zabicie admina nie dostajecie a-, backupa i jedynie w tej serii, bo jeśli zabiłbym widza w tej serii, nie dostanie ona backupa. Jeśli bym latał na game modzie i zabijał, no to niestety dostaniecie backupa, ale nie mogę tak robić. Znaczy sam z siebie po prostu mówię, że nie mogę tak robić, bo jest to po prostu psucie graczom gry, zabawy. I nie tylko. My mamy czternaście talizmanów. Widzowie, starczy, starczy, rozumiecie, to starczy. Więc ja chętnie sobie uciekam tutaj. Kupu-, kupuję itemy Koksa. Mam Hem Koksa, Hem Herosa, Feniksa i mogę już dalej ulepszyć. Tutaj widzowie jest. Tu, aha, tu, okej, sorry. Sorry, czasami da się zapatrzeć. Talizmany Heroska, na skórki Horusa. Teraz robimy wszystko Horusa. Starczy, starczy. I nawet starczy nam na, wiecie co nieco, czyli mieczyk. Ponieważ kilof mamy Bogunia. I tutaj właśnie zaraz wchodzimy w itemy Boga. No i widać, mamy problem. Czy da się te simpy? Nie, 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 chyba się nie będzie. Patrzcie, mi, ja te simpy się przydadzą, ale zobaczcie gdzie. Mm, chyba tu. Nie. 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 Tu. Widzicie? Więc jeszcze długa droga przed nami. Gdzie się bym postarał i idziemy na P V P. Chyba. Nie ma nikogo, więc mamy okazję. A duszę jeszcze mamy. Pewnie dusza jeszcze dalej jest. O, nie dostałem.
Ale naprawdę przyfarciło nam się w pierwszej części, ponieważ dopnęliśmy najpotężniejszy kill-off. Więc jestem naprawdę pod wrażeniem. I w kolejnym filmie zaraz wam ukryjemy w ósmej części, ponieważ gramy dziesięć części, czyli będzie. Więc ja sobie wymieniam i wymieniamy i się żegnamy. Ponieważ w kolejnej części będziemy... Wait. Więc ja zaraz idę z Koch dwa tu pomagam, a ja się z wami żegnam. Siema. Siemano. I pamiętajcie, zaraz wam pokażę, jeśli chcecie dostać, jeśli chcecie dostać naprawdę fajną rangę. Yy, chwila, musimy chwilę poczekać, bo dostanie, ktoś będzie chciał, to dostanie fajną rangę. Yy, ja już właśnie dostałem operatora i zobaczcie, tu w jakimś miejscu, tak, jeśli tu jesteś, masz sponsora za free. Jeśli właśnie będziesz chciał, to w sobie wejdziesz do góry, to jest tutaj i trzymaj się, i trzeba się do mnie zgłosić. Nara. Tutaj o, skok dwa tu będziemy się nara.